Pokój i dobro. Wierzę w Boga. Ale czy ten Bóg na pewno istnieje? I czy jego istnienie to tylko kwestia wiary? Święty Paweł mówił, że do tego, aby poznać istnienie Boga, wystarczy ludzki intelekt. Dlatego wielcy filozofowie, jak chociażby święty Tomasz z Akwinu, opracowali wiele argumentów za istnieniem Boga. Tomasz sporządził pięć dróg poznania Boga. Jedną z nich jest dowodzenie z przyczynowości. Wszystko ma swoją przyczynę. Kiedy widzę poruszający się wagon, wiem, że porusza się dlatego, że jest przyczepiony do innego wagonu, który z kolei jest przyczepiony do kolejnego i kolejnego, ale gdzieś na początku musi być lokomotywa, która nadaje ruch całemu pociągowi. Podobnie i świat gdzieś u podstaw musi mieć swoją pierwszą przyczynę. Już Arystoteles mówił, że tą pierwszą przyczyną jest Bóg. Co jednak, jeżeli ciąg przyczynowości jest nieskończony, jeżeli świat nie ma początku? Według Tomasza to nie jest problem. Mówiąc o przyczynie, ma on na myśli nie tyle chronologicznie pierwszą przyczynę, co pewną podstawę ontyczną, bytową, na której cały świat jest oparty. Innym sposobem dowodzenia, że Bóg istnieje, jest argumentacja z celowości. Kiedy widzę tarczę strzelniczą, w której sam środek wbita jest strzała, wiem, że wystrzelił ją jakiś łucznik. Jest wysoce nieprawdopodobne, aby to sam wiatr podniósł strzałę i silnie wbił ją w środek tarczy. Podobnie jak jest nieprawdopodobne, żeby mnóstwo kółek zębatych wrzuconych do woreczka same złożyły się w zegarek. Świat jest dużo bardziej skomplikowanym mechanizmem niż zegarek i fakt, że istnieje on w sposób logicznie spójny, dowodzi, że został stworzony przez jakiś myślący byt, został stworzony w jakimś celu. Szachmat ateiści? Niekoniecznie. Te argumenty nie mają charakteru ściśle logicznego dowodu, ale są właśnie, jak nazwał to Tomasz, drogami do poznania Boga. One mają dawać do myślenia. Być może świat nie ma żadnej przyczyny i wszystko jest absurdem. Ale jeżeli wszystko jest absurdem, to również to zdanie jest absurdem. Być może świat nie jest produktem żadnego celowego działania, a to, że mój mózg funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, jest owocem działania ewolucji.
Ale jeżeli tak jest, to to, co wam teraz mówię, nie ma nic wspólnego z prawdą, ale jest efektem właśnie tego ewolucyjnego determinizmu. Widzimy więc, że negowanie istnienia Boga tworzy co najmniej tyle samo problemów filozoficznych, co wiara w Jego istnienie. No właśnie, wiara. Istotą chrześcijaństwa jest nie tylko to, żeby uznawać, że Bóg jest, ale żeby w Niego wierzyć. A wierzyć, jak już wiemy, to znaczy budować relacje miłości. Bóg nie jest jakimś twierdzeniem, żeby go dowodzić, ale Bóg jest osobą, z którą mam wejść w relację. Innymi słowy, argumenty intelektualne za istnieniem Boga są jak drabina, która ma posłużyć intelektowi do tego, aby szukał coraz wyższych poziomów poznania prawdy. Ten, kto szuka prawdy, niechybnie ją znajdzie, a najwyższą prawdą, jak mówił święty Augustyn, jest sam Pan Bóg.